Amazon i Google rządzą Bitcoinem, giganci technologiczni przejmują Lightning Network. Bitomaty na cenzurowanym, miasto w U S A wprowadza zakaz. Fałszywa giełda, prawdziwe straty, oszustwo na Rosjan w Nowym Jorku. Nauru wchodzi do gry, mała wyspa, wielki krok dla kryptowalut. Elon Musk pod ostrzałem, jego firma A I oskarżona o zatruwanie powietrza. Pump Fun na celowniku. Właściciel memecoinowej platformy zatrudnia prawników od zadań specjalnych. Atak na Abracadabrę. trzy tysiące E T H znikają w Tornado Cash. Ważna informacja. Przez pewien czas nie mieliśmy dostępu do maila podanego w opisie kanału i opisach filmów. Jeśli ktoś próbował się z nami kontaktować, niestety nie otrzymaliśmy tych wiadomości. Przepraszamy za brak odpowiedzi i prosimy o ponowny kontakt. Dziękujemy za wyrozumiałość.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Amazon i Google rządzą Bitcoinem, giganci technologiczni przejmują Lightning Network. Bitcoin zyskuje na popularności nie tylko jako aktywo inwestycyjne, ale też jako nowoczesny system płatności. A w cieniu głównej sieci Bitcoina rośnie jego drugie oblicze – Lightning Network. To właśnie tutaj, za kulisami, dzieje się rewolucja, którą coraz bardziej napędzają Amazon i Google. Lightning Network to technologia drugiej warstwy stworzona po to, by rozwiązać największe bolączki Bitcoina. Wolne transakcje i wysokie opłaty. Dzięki niej przesyłanie środków jest niemal natychmiastowe i wyjątkowo tanie. I właśnie na tym froncie Amazon oraz Google postanowili działać intensywniej. Z danych wynika, że niemal połowa wszystkich węzłów Lightning działa dziś w chmurze tych dwóch gigantów. Sam Amazon odpowiada za niemal jedną trzecią całej sieci. To nie tylko ciekawostka, to sygnał, że wielkie korporacje traktują infrastrukturę Bitcoina śmiertelnie poważnie. Coraz więcej osób spekuluje, że Amazon może wkrótce uruchomić możliwość płatności Bitcoinem w swoim sklepie. W przeciwieństwie do pełnych węzłów Bitcoina, które pełnią funkcję strażników sieci, węzły Lightning to jakby jej mięśnie. Otwierają kanały płatności, przekazują transakcje i aktualizują salda błyskawicznie i poza głównym łańcuchem.
W ostatnich latach liczba tych węzłów wystrzeliła z kilku tysięcy do ponad szesnastu tysięcy obecnie. Firmy takie jak Tether, Uber, Revolut czy Nubank już eksperymentują z tą technologią, a pionierem był rząd Salwadoru, który oficjalnie przyjął bitcoina jako środek płatniczy. Co ciekawe, opłaty w głównej sieci bitcoina spadły aż o połowę w porównaniu do końcówki poprzedniego roku. Eksperci twierdzą, że to tylko cisza przed burzą, bo niższe koszty mogą wywołać nową falę adopcji, zarówno przez firmy, jak i rządy. Na dokładkę Senat Stanów Zjednoczonych właśnie przegłosował ustawę Genius, która może przyspieszyć rozwój stablecoinów do poziomu niemal czterech bilionów dolarów do końca tej dekady. Wszystko to razem, rosnące znaczenie Lightning, obecność Amazona i Google, legislacyjne zmiany, pokazuje, że Bitcoin to już nie tylko aktywo spekulacyjne. To system, w który wielcy gracze inwestują, budując pod nim przyszłość globalnych finansów. Bitomaty na cenzurowanym, miasto w U S A wprowadza zakaz. Miasto Spokane, drugie co do wielkości w stanie Waszyngton, podjęło decyzję, która odbiła się szerokim echem w świecie kryptowalut. Rada Miejska jednogłośnie przegłosowała zakaz działalności bitomatów, czyli bankomatów umożliwiających handel kryptowalutami. Powód? Według władz to jedno z ulubionych narzędzi oszustów internetowych. Jak twierdzi członek Rady Paul Dillon, kioski te stały się pułapką na osoby nieświadome zagrożeń, często starsze lub mniej biegłe technologicznie. Zakaz ma chronić mieszkańców przed wyłudzeniami, które, jak wynika z danych F B I, w samym stanie Waszyngton sięgnęły niemal stu czterdziestu dwóch milionów dolarów. Choć nie wiadomo, ile z tej kwoty przypada na samo Spokane, władze uznały, że czas działać. Zakaz nie wchodzi jednak w życie natychmiast. Sprzedawcy mają sześćdziesiąt dni na dostosowanie się do nowych przepisów. W tym czasie zdecydują, czy zlikwidować urządzenia, czy jedynie wyłączyć funkcje związane z kryptowalutami, zostawiając te tradycyjne obsługujące gotówkę. Policja w Spokane będzie bacznie obserwować efekty nowego prawa. Regularne raporty mają dać odpowiedź na kluczowe pytanie, czy bitomaty faktycznie były źródłem problemów, czy może stały się wygodnym kozłem ofiarnym? Warto dodać, że Spokane nie jest wyjątkiem. Tylko w ciągu ostatnich miesięcy lokalne władze w kilku krajach i stanach również ograniczyły dostępność takich urządzeń. W obliczu rosnącej popularności kryptowalut coraz częściej pojawiają się pytania o bezpieczeństwo użytkowników i rolę, jaką powinny pełnić regulacje. A decyzja Spokane to kolejny przykład tego, że debata o przyszłości zdecentralizowanych finansów toczy się nie tylko na giełdach, ale też w ratuszach. Fałszywa giełda, prawdziwe straty, oszustwo na Rosjan w Nowym Jorku. Prokurator generalna stanu Nowy Jork, Letitia James, ruszyła z ofensywą przeciwko grupie cyberoszustów, którzy za pośrednictwem mediów społecznościowych wyłudzali pieniądze od rosyjskojęzycznych mieszkańców Nowego Jorku.
Jak poinformowało biuro prokurator, proceder dotknął setki ofiar, które sądziły, że inwestują w bezpieczne kryptowalutowe platformy. Grupa przestępcza, której rdzeń miał operować z Wietnamu, wykorzystała reklamy w języku rosyjskim na Facebooku, kierując swoje działania głównie na społeczność z Brooklynu. Oszukańcze ogłoszenia przekierowywały użytkowników do komunikatora Telegram, gdzie oferowano im dostęp do rzekomo zyskownych giełd inwestycyjnych. Tam pokazywano im spreparowane konta z fałszywymi stopami zwrotu, zachęcając do wpłat coraz większych kwot. W rzeczywistości nie było żadnych inwestycji, były za to puste portfele. Szacuje się, że tylko z jednego nowojorskiego osiedla przestępcy wyłudzili około miliona dolarów. Policja przejęła już część skradzionych środków. Niemal trzysta tysięcy dolarów zostało zamrożone, a kolejne sto czterdzieści tysięcy odzyskano w kryptowalutach. Do tego zlikwidowano też domeny internetowe oraz fałszywe adresy e-mail. Mimo sukcesu operacji sprawcy wciąż są na wolności. Śledztwo potwierdza, że zespół działał z zagranicy, maskując swoją lokalizację za pomocą pośredników i serwerów proxy. Prokurator James nie ukrywa, że walka z takimi przestępstwami to trudne zadanie, zwłaszcza gdy oszuści znajdują się poza jurysdykcją amerykańskich organów ścigania. To nie pierwszy raz, kiedy Letitia James wzywa do większej ostrożności wobec kryptowalut. Od lat krytykuje branżę za brak regulacji i wysokie ryzyko dla zwykłych inwestorów. Jak podkreśla, choć technologia może mieć potencjał, to właśnie fałszywe obietnice szybkich zysków przyciągają cyberprzestępców. Dla mieszkańców Nowego Jorku ta sprawa to gorzka lekcja i kolejny dowód na to, że za atrakcyjnymi reklamami w sieci często kryje się pułapka. W świecie kryptowalut czujność to nie luksus, ale konieczność. Nauru wchodzi do gry, mała wyspa, wielki krok dla kryptowalut. Małe państwo Pacyfiku Nauru właśnie podjęło odważny krok, który może zmienić jego miejsce na globalnej mapie kryptowalut. Rząd tej niewielkiej wyspy przyjął nowe przepisy tworzące ramy prawne dla cyfrowych aktywów i technologii blockchain. To sygnał, że Nauru chce stać się liczącym graczem w świecie finansów przyszłości. Ustawa, którą właśnie uchwalono, zakłada stworzenie przejrzystych i zgodnych z międzynarodowymi standardami zasad dla rynku kryptowalut. Celem jest nie tylko wsparcie innowacji, ale też zapewnienie, że działalność finansowa na wyspie będzie prowadzona w sposób uczciwy i bezpieczny. Nowe regulacje mają przyciągnąć inwestorów z zagranicy i firmy fintech, które poszukują przewidywalnego i stabilnego środowiska. Nauru może tym samym stać się atrakcyjnym punktem na mapie dla startupów kryptowalutowych i firm działających w branży blockchain. Co więcej, regulacje te mają również na celu zwiększenie ochrony konsumentów i zapewnienie bezpieczeństwa posiadaczom cyfrowych aktywów. Ustawodawcy chcą również walczyć z przestępstwami finansowymi, takimi jak pranie pieniędzy czy finansowanie terroryzmu, poprzez wprowadzenie rygorystycznych zasad weryfikacji i stałego nadzoru.
W ten sposób Nauru chce spełniać zalecenia międzynarodowych organizacji nadzorujących przejrzystość sektora finansowego. Kolejnym krokiem będzie powołanie dedykowanego regulatora do spraw kryptowalut i cyfrowych aktywów, który będzie wydawał licencje, monitorował rynek i dbał o przestrzeganie prawa. Przewidziane są także szkolenia i edukacja lokalnych przedsiębiorców oraz urzędników, by mogli skutecznie działać w tym nowoczesnym sektorze. Światowa społeczność kryptowalutowa już obserwuje ten ruch z zainteresowaniem. Jeśli plan Nauru się powiedzie, może to zainspirować kolejne kraje do podjęcia podobnych kroków, tworząc globalnie bardziej bezpieczne i uporządkowane środowisko dla cyfrowych finansów. Elon Musk pod ostrzałem. Jego firma A I oskarżona o zatruwanie powietrza. Firma sztucznej inteligencji Elona Muska, X A I, właśnie znalazła się w centrum poważnego sporu prawnego. Powód? Zarzuty o łamanie przepisów dotyczących ochrony środowiska. Organizacja Southern Environmental Law Center złożyła oficjalne zawiadomienie o zamiarze podjęcia kroków prawnych przeciwko X A I, oskarżając firmę o nielegalne używanie kilkudziesięciu turbin gazowych bez odpowiednich pozwoleń. Sprawa dotyczy centrum danych o nazwie Colossus w Memphis, gdzie X A I uruchomiło co najmniej trzydzieści pięć turbin spalinowych, aby zasilić swoje systemy sztucznej inteligencji w czasie oczekiwania na podłączenie do pełnej sieci energetycznej. Turbiny te, według oskarżenia, pracowały bez wymaganych zezwoleń budowlanych i środowiskowych, a także bez zastosowania technologii ograniczających emisję szkodliwych substancji. Colossus mieści się w dzielnicy South Memphis, w pobliżu Boxtown, obszaru zamieszkałego głównie przez czarnoskórą społeczność, która już teraz cierpi z powodu zanieczyszczenia powietrza z pobliskich zakładów przemysłowych. Amerykańska organizacja N A A C P nazwała tę sytuację przykładem rasizmu środowiskowego i zapowiedziała działania prawne w celu ochrony mieszkańców. Według prawników kontaktowano się wielokrotnie z lokalnymi władzami zdrowotnymi, jednak nie podjęto żadnych realnych kroków. Teraz S E L C żąda sądowego zakazu dalszego działania, kar cywilnych oraz pokrycia kosztów sądowych. Ani firma X A I, ani N A A C P nie odpowiedziały na pytania mediów. Co ciekawe, mimo kontrowersji, Musk nie zwalnia tempa. Firma już planuje budowę drugiego, jeszcze większego centrum danych, Colossus dwa, które ma potrzebować przynajmniej jednego gigawata mocy. To wyraźny sygnał, że X A I mierzy bardzo wysoko w wyścigu o dominację w dziedzinie sztucznej inteligencji. Boom na centra danych trwa, a ich zużycie energii rośnie w zawrotnym tempie. Amerykański Departament Energii przewiduje, że zapotrzebowanie na prąd może się podwoić lub potroić w ciągu kilku lat. Według analityków z firmy McKinsey, globalne inwestycje w ten sektor do końca dekady mają sięgnąć bilionów dolarów. Jednak ta sprawa pokazuje, że w pogoni za postępem nie można zapominać o kosztach środowiskowych. Może się okazać, że przyszłość sztucznej inteligencji będzie musiała być nie tylko inteligentna, ale i bardziej ekologiczna.
Pump Fun na celowniku. Właściciel memecoinowej platformy zatrudnia prawników od zadań specjalnych. Baton Corporation, firma będąca właścicielem znanej w świecie kryptoplatformy Pump Fun, postanowiła nie zostawiać niczego przypadkowi. W obliczu poważnych zarzutów, jakie wysunęła kancelaria Burwick Law w pozwie zbiorowym, Baton zatrudnił renomowaną ekipę prawniczą z kancelarii Brown Rudnick. Stawką jest nie tylko wizerunek, ale i przyszłość całego przedsięwzięcia. Pozew oskarża Pump Fun o pozyskanie milionów dolarów poprzez sprzedaż niezarejestrowanych i wysoce zmiennych papierów wartościowych. Co więcej, pojawiły się sugestie, że platforma mogła służyć jako kanał do finansowania terroryzmu, handlu narkotykami i innych transgranicznych przestępstw. W skład zespołu obrony wchodzą znane nazwiska z branży prawnej. Daniel Sachs, były śledczy z amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, który wcześniej reprezentował między innymi Shaquille'a O'Neala w sprawie dotyczącej N F T oraz klub koszykarski Dallas Mavericks w sporze związanym z platformą Voyager. Jest też Kyle Dorso, doświadczony litigator specjalizujący się w sprawach kryptowalutowych, który pomógł firmie Atomic Wallet oddalić pozew po ataku hakerskim o wartości stu milionów dolarów. Trzeci z nich to Steven Paley, kierujący działem cyfrowego handlu w Brown Rudnick, mający na koncie współpracę z inwestorami N F T, portfelami kryptowalutowymi oraz zdecentralizowanymi organizacjami. Oficjalne dokumenty sądowe pokazują, że zespół prawników został zatrudniony na początku kwietnia, zaledwie kilka dni przed terminem odpowiedzi na pozew. To może świadczyć o nagłej mobilizacji i potrzebie błyskawicznej reakcji. Choć data procesu nie została jeszcze ustalona, sprawa wchodzi w decydującą fazę przygotowawczą. Baton, z tak silnym zapleczem prawnym, daje jasny sygnał, że zamierza walczyć do końca. Cała sprawa wpisuje się w szerszy trend. Coraz więcej regulatorów i prawników przygląda się platformom memecoinowym z dużą podejrzliwością. To kolejny przykład rosnącej presji prawnej na projekty, które do tej pory działały na granicy spekulacji i wolności cyfrowej. W przyszłości ten sektor może czekać znacznie trudniejsze otoczenie regulacyjne. Atak na Abracadabrę. trzy tysiące E T H znikają w Tornado Cash. W świecie zdecentralizowanych finansów znów zawrzało. Haker odpowiedzialny za niedawny atak na platformę Abracadabra Money właśnie przetransferował trzy tysiące etherów do Tornado Cash, znanej usługi miksującej transakcje, której celem jest zaciemnianie śladów w blockchainie. Tym samym sytuacja po zeszłotygodniowym włamaniu staje się jeszcze bardziej złożona. Przypomnijmy, z platformy DeFi skradziono łącznie ponad sześć tysięcy etherów, co wzbudziło niepokój zarówno inwestorów, jak i analityków rynku. Transfer przez Tornado Cash praktycznie uniemożliwia dalsze śledzenie środków i może skutecznie utrudnić ich odzyskanie. W śledztwo zaangażowane są między innymi firmy analityczne A M L Bot i Halborn, które próbują odtworzyć całą ścieżkę kradzieży.
Jak informują, haker po wyprowadzeniu środków z sieci Arbitrum przeniósł je na Ethereum przy użyciu mostu blockchainowego. Cała operacja została przeprowadzona błyskawicznie. Zespół Abracadabra oficjalnie nie odniósł się jeszcze do najnowszych wydarzeń. Wiadomo jedynie, że firma posiada rezerwy wystarczające na pokrycie około połowy strat. Tokeny powiązane z platformą, w tym Magic Internet Money, odnotowały zauważalny spadek wartości, a nastroje na rynku wyraźnie się pogorszyły. Eksperci ostrzegają, że ten przypadek, jak wiele podobnych w historii DeFi, może poważnie zaszkodzić zaufaniu do całego sektora. Ataki tego typu ujawniają, jak krucha potrafi być infrastruktura zdecentralizowanych finansów, jeśli nie zostaną zastosowane odpowiednie zabezpieczenia. Trwa również szersza debata o tym, czy obecny stan regulacji jest wystarczający. Coraz częściej słychać głosy, że potrzebne są bardziej konkretne przepisy i standardy, które zmuszą twórców protokołów do wdrażania realnych mechanizmów ochronnych. Sprawa Abracadabry to kolejny sygnał ostrzegawczy dla całego świata DeFi. Jeśli branża nie zadba o bezpieczeństwo użytkowników, to nawet najbardziej obiecujące technologie mogą stracić swoją wiarygodność.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.